Piłkarskie bingo, dzień kolejny. No timer. Mamy Maicona. Ok, jakie tu mamy te... Trzeba najpierw patrzeć te trofea jakieś, czyli tam jest Zwycięzca Ligi Mistrzów, Spanish League Top Scorer i World Cup Winner, dobra. Czy Maicon nie wygrał World Cupu? Nie, okej. Nie było tematu. Rivaldo, dobra, dam Barcelonę, bo najłatwiej. Upamecano. Czy Dayot? A nie, Dayot to nie był jeszcze wtedy w Bayernie. Skip. Busquets to będzie Hiszpan. Giacomo Raspadori. Skip. Valverde Urugwaj oczywiście. Trippier. Skip. Palhinha Portugalia. Oleksandr Zinchenko. Zinchenko. Skip. Ashley Cole będzie. Zwycięzca Ligi Mistrzów będzie, dobra. Angelino. Skip chyba. Thomas Partey. Nie ma Atletico, nie ma Arsenalu, nie ma Ghany. Byłoby to na przykład? Nie, dobra. Nie, dobra, źle to robię. Pepe. A, Pepe nie wygrał World Cupu. Znaczy nie był żadnym z tych, dobra. Wayne Rooney, Everton. Marcelo Salas. Nie, w West Hamie był? Nie. Ruud van Nistelrooy. Dałbym to chyba. Ok. Ricardo Pereira. Benfica? Nie. Tonali Milan. Roy Makaay. Skip, nie wiem. Steve Mandanda. Chyba skip. Clarence Seedorf. Czy był w Benfice? Nie był. Mascherano, dobra, dajmy West Ham. Victor Valdes, czy on był? Tak, był, dobra. Gary Cahill, skip. Jan Oblak, Benfica. Alan Maximin Nicea. Brozovic, nie ma Interu. Gudio, Argentyna. Insigne, skip. Nicholas Jackson, skip. Mike Maignan PSG, bo on był tam. Rice, skip. Juninho, nie wiem, dajmy Romę. David Luiz, skip, dobra, udało się.